Hej, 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 z tej strony Melissa i zapraszam was na kolejny odcinek 100 dzieci challenge. Ten pożar tutaj to było po prostu czarowanie Bloom. W ten sposób, o właśnie, Bloom radzi sobie z magią. No, jest na razie słabo. Dobra, kryzys zażegnany, ale no dzieci są w opłakanym stanie, jak zwykle w sumie. I oczywiście wszyscy są teraz smutni z powodu tego, co się stało w poprzednim odcinku, całkowicie na koniec, czyli śmierci Marysi. Ale ty jej chyba w ogóle nie znałeś. Tak, ty jej nie znałeś. Ale na ją znała, to na pewno. I właśnie, zgodność charakterów, Marysia odeszła od nas. Tu widzę, że pizza za pizzą wchodzi, okej. Dzisiaj musimy postawić na zarobek. A dlaczego? To dowiecie się, tak myślę, niedługo. A i chciałam wam podziękować za rady odnośnie właśnie tego pokoiku, że jesteście za tym, żeby to był taki dziecięcy pokoik, więc teraz tutaj wieszam obrazki chłopaków, żeby na pewno wszystko tutaj było i nic się nie zgubiło. No troszeczkę będziesz pokrzywdzony, Gustaw, bo twój obrazek, widać jego kawałek, ale trudno. Mam nadzieję, że to jakoś przeżyjesz. Bloom, skoro nie wychodzi ci czarowanie, to na razie to zostawimy i jakoś skupimy się na tym, żeby ci trochę tą zabawę podciągnąć. Jakie w ogóle swajczone to jest. To trzeba już zamienić, dobra. To też pewnie. No tak, no dobra. Zamienione. A czemu wy chłopaki nie jesteście w szkole? Teraz dopiero spojrzałam, że oni nie byli w szkole, ale już! Dobra, Bloom, proszę cię tutaj, chodź, maluj. Trochę pójdziemy w kroki mamy. Nie lubi malowania. No dobra. Nie lubisz malowania. To idź spać. Nie będziesz szła w krokami mamy. Alena, skoro tak, to lądujemy w twojej piwnicy. Zrobimy jakiś nektar i może sprzedamy z 2, 3, bo to całkiem niezła kolekcja tutaj już nam się uzbierała. Figa dzwoni! Dobra, fajnie. 3800, 400. O, jest bardzo dobrze. Okej, po sprzedaniu 3 nektarów mamy 4000. I teraz, moi drodzy, uwaga. Chciałabym wam tylko przypomnieć, bo na pewno zapomnieliście, że Alena ma aspiracje dużej rodziny. Duża, szczęśliwa rodzina. I tutaj ostatnim zadaniem jest dziecko bierze ślub. A więc nasza Bloom spełni teraz to marzenie mamy. Bloom, pomimo twojego smutku, chciałabym, żebyś zaprosiła kogoś na randkę.
Bloom, ty jesteś taka smutna. Może spróbuj jakoś ten smutek twój, żeby odszedł. I wybraliśmy się na randkę do parku, ponieważ no, oni jeszcze nie są tak oficjalnie narzeczeństwem ani nic, więc no trzeba to załatwić. Ten park, jeśli o niego chodzi, to ja wam gdzieś w pierwszych odcinkach, może którymś nastym, wrzucałam go, jak on się nazywa w galerii. Teraz nie jestem w stanie tego znaleźć, więc musicie przejrzeć jakieś stare odcinki, jeśli chcecie ten park znaleźć. O, chodźcie tutaj usiąść. Tu jest ładnie. Na ławeczce. Tu w ogóle jakieś te są prezenty od kotów. Piórka. To są piórka i kości i pazury, okej. A tam jest prezent. Fajnie. Ma być tutaj bardzo, bardzo romantycznie. Spójrz głęboko w oczy. Ty masz jakieś kwiaty w wyposażeniu? Dasz mu? Nie masz. Nie masz mu dać. Nie możesz mu dać kwiatka. I teraz pod wpływem chwili nie możesz się oświadczyć. Czemu? O, a kto to? Xavier. A co ty tu robisz taki smutny? Czemu ty w ogóle świecisz jak kosmita? Nie jesteś kosmitą. Ale spójrzcie, jak tu romantycznie. Tylko ten smutny brat. A no tak, bo jego siostra umarła. Nieważne. I moi drodzy, mamy to! Nie wchodź teraz im! O, tak, przyjął! To teraz tylko ślub. I mamy już tą randkę na złoto, więc kończymy ją i wracamy do domu. Trzeba się szykować na wielki dzień. Bloom tutaj właśnie skończyła malować. Nie za wiele, ale zawsze coś, każdy pieniądz się przyda, ponieważ no, wydarzenia ślubne raczej nie należą do najtańszych. A co tu się dzieje? Chłopaki, co wy spaliście tu razem? Ojej, ja wiem, że jest w sumie lato, jest noc i ja też często sobie robiłam biwaki w ogrodzie, ale jesteście bardzo głodni i tak wolałabym wiedzieć, że wy śpicie w namiocie. O nie, Marinette, ja cię widzę. Marinette, nie, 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 nie. Żadna toaleta. I chciałabym, żebyśmy od razu zaplanowali sobie na dzisiaj, tak, na dziś już, wydarzenie ślubne. Ja wiem, że to jest, ma bardzo dużo błędów ten pakiet i tak dalej, ale ja go lubię. Mimo wszystko ma potencjał, ma ten swój klimat. Simowie z orszaku ślubnego udzielający ślubu, kompanii z kwiatami, tego nie będę w ogóle dawać, bo to mi się najbardziej baguje, więc tam tylko gości. I najmłodsze dzieci zostaną chyba w domu. Mhm. Najlepiej będzie, jak właśnie zostaną w domu.
Żeby ich nie tachać. A Alena zadzwoni po jakieś ze swoich dzieci. Po prostu, żeby się zajęły w tym czasie. A sukienkę Bloom wybrałam taką. Nie wiem, czy wam się podoba. Znaczy jest ona taka dość specyficzna, ale ma to coś. I dodałam jej czerwone kolczyki, żeby podkreśliło jej czerwone oczy. I jest teraz taka trochę królowa śniegu z tymi włosami, ale jednak te czerwone akcenty swoje ma. Ten ogień. I ustawiłam na dzisiaj o 16, żeby dzieciaczki zdążyły wrócić ze szkoły, a Bloom ewentualnie upiec jakiś tort. Po odkryciu, że muszę mieć 5. poziom gotowania, żeby zrobić tort, stwierdziłam, że to Alena jako dobra mama w ramach prezentu upiecze tort ślubny. A Bloom ją trochę odciąży i poćwiczy z najmłodszym simkarem. Czerwony dwupiętrowy okrągły tort z żółtymi różami. To będzie chyba idealne. Dobra, Alena, po zebraniu wszystkich plonów widzę, że masz ich bardzo dużo. To sprzedamy wszystkie lilie za 13 tysięcy. Dobra. Niech będzie. I tak jeszcze teraz ich zbierzemy dużo więcej. Widać już brzuszek. Fajnie. <gasps> Już kończysz ten tort, czy co, że ta śmietana lewituje? Tak! O, jaki piękny! <gasps> Cudowny. A jakbym go chciała sprzedać? Da się? Nie. No to tak wiecie, z ciekawości. <laughs> Już jest 15:30, o nie! Trochę przegapiłam. Znaczy, nie przegapiłam. Czas mi minął bardzo szybko, ale na tort do kieszeni. Dobra. I zadzwoń szybko po kogoś, jakieś dziecko. Może być Mila. Zaproś Milę i Figę. I one tutaj zajmą się dzieciaczkami, a my będziemy lecieć na imprezę. I jesteśmy! Zobaczcie, jak ona przepięknie wygląda i Alena z tym brzuszkiem. Też świetne. Brałaś się tak pod kolor córki, trochę fajnie. Dobra, chodź tutaj. Podaj poczęstunek. Napełnij fontannę. No może nie fontannę, tylko tutaj zatrudnię miksologa. Nasz pan młody umie grać! Ojejka! Ej, ale fajnie! Figa.
Ty byłaś zaproszona do nas do domu. Aha, umówiłaś się pewnie z Milą i ona została. No okej. Ale jest tu Sky, nasz brat. Przywitaj go. Ożywiona rozmowa. Pogadaj sobie ze Skyem. Florka, jak ona pięknie wygląda. Przepięknie. Teraz w sumie dopiero możecie zobaczyć, jak te nasze dzieciaczki mają zrobione stroje wizytowe, bo nie wszystkie mają. Bo nigdy nie było takiej okazji, żeby zobaczyć ich w odświętnych strojach. Aczkolwiek możemy częściej robić takie akcje, bo mi się to bardzo podoba. Dobra, wyciągniemy ten tort z kieszeni, żeby nie było. Postawimy go tu, mimo że jest paskudne światło. Co? Zazdrosna? Czemu ona jest zazdrosna? Co tu jest? Co tu się stało? Stefan z kimś flirtował? Znowu mamy akcję, że ktoś z kimś flirtuje na imprezie? W sensie ktoś z kim nie powinien? Okej. Dobra. To miejmy już z głowy i tutaj chodźmy. Aktywności związane ze ślubem. Proszę zająć miejsca. Okej, mamy za mało krzeseł. Dajcie mi chwilę. Chociaż po dwa w rzędzie dokupię, no bo tak mało, bez sensu. I idą. Jej, jak fajnie. Złóż przysięgę małżeńską i pocałuj. O tak, w ogóle tu Alena usiadła tak z tyłu, tak niepozornie. O, siostry płaczą. Bo jako jedyna ma taki oficjalny ślub. Żadna z nich nie miała, tak wiecie, na wizji. <laughs> Rozwala mnie ten Ksawier, który tam siedzi między krzesłami. Po prostu no hit. I siedzi i płacze. <laughs> Tutaj tata jej siedzi. Ojej! O, o nie! Ten małżeński pocałunek raczej im nie wyszedł. <laughs> Dobra, jest okej. <laughs> I wszyscy szczęśliwi, teraz lecimy pokroić ten tort. Ojej, dużo, dużo nas, bardzo dużo. Ojej, <gasps> to ciasto jest, spójrzcie, w środku. Aha, w tatę weszłaś. Który w ogóle swoją drogą też jest czerwono-biały. Fajnie. Ten tort w środku też jest czerwony. Błagam, tylko nie smarujcie się. O, elegancko. Fajnie. <laughs> Młodszy brat koło ciebie siada, jako pan młody, no dobra. Ale no... I tak ładnie to wygląda. Nie powiecie mi, że nie. O, tutaj nasza cała rodzinka. I widzicie to? Mama, tata siedzą naprzeciwko siebie <laughs> przez kwiaty, nie patrzą na siebie praktycznie. No nie, ona go nie widziała. <laughs> Dobra, tort zjedzony. To proszę tutaj przyjść na pierwszy taniec. O, pierwszy taniec z simem o imieniu Stefan. Mhm, nie działa. No to zatańcz wolny taniec z nim. Trudno. Też nie działa. Czemu nie chcesz z nim tańczyć? Okej, dopiero jak kazałam im tańczyć, to to zadziałało. Nie wiem, coś się zbagowało z tańczeniem, aczkolwiek nigdy nie miałam tego problemu. No cóż. Nawet nie wiem kiedy, ale nie zaliczyło się już to. I teraz ma wykonać interakcje towarzyskie ze swoim dzieckiem lub wnuczęciem. I Gustaw lubi karnawałowe rytmy. No okej, to pogadaj sobie jeszcze z twoim <laughs> dzieckiem lub wnuczęciem. To są już ostatnie chwile, kiedy możemy się przyjrzeć naszej pięknej Bloom. Ponieważ ona teraz się już wyprowadzi od nas po tej imprezie. I będziemy ją mogli tylko zobaczyć, jak nas odwiedzi, albo my odwiedzimy ją. W ogóle ona całą imprezę chce rozmawiać z tatą. I tak jakby ciągnie ją cały czas do rozmawiania z nim. Nie wiem, o co chodzi, ale fajnie. Ale na ty zaraz padniesz i się... Ojejka, nie zauważyłam tego. Dobra, leć. Skorzystaj. I ukończyła znowu aspirację, już kolejną. I teraz zostało udany rodowód. No okej. To też jest do zrobienia. Wszystkie aspiracje z nią zdążymy zrobić. I ona teraz właśnie pada. Na samym końcu ślubu swojej córki. No okej. I Bloom się od nas wyprowadza. Tu widzę, że jest bardzo duża rodzina i pewnie na początku nie będą mieć dzieci, ale może się wyprowadzą, nie wiem. My jej przekażemy 10 tysięcy, no bo się wyprowadza do jakiegoś domu, to ona już ma, a nam się te pieniądze przydadzą trochę bardziej. <laughs> Dobranoc, Alena. O, jak szybko wstała. On mówi, nie, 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 córka się wyprowadza, nie mogę teraz spać. Zdobyta cecha matka rodu. Alena samą swoją obecnością pomaga członkom rodziny szybciej rozwijać umiejętności. To się przyda. Super. Chłopaki tu widzę, że też śpią. No prawie. Chociaż są bardzo zmęczeni. I tym widokiem będę się z wami żegnać. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, komentarze z propozycjami imion dla dziecka Aleny i cześć!